Dzień dobry, witamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na spotkaniu, na takim tradycyjnym dniu Kellera, tym razem z wyjątkowej okazji, dlatego że w połączeniu z naszym jubileuszem dwudziestolecia obecności na polskim rynku geotechnicznym. Myślę, że dzisiejsze spotkanie, które zorganizowaliśmy, właściwie miało na celu dwie rzeczy. Jedno to było przypomnienie szerszej publiczności, że już jesteśmy 20 lat rzeczywiście na rynku geotechnicznym w Polsce, ale z drugiej strony było też okazją, żeby porozmawiać, myślę, w sposób otwarty, taki partnerski o tym, co się zmieniło w geotechnice w ciągu tych ostatnich 20 lat i jakie są perspektywy na najbliższe lata.
W imieniu moim własnym oraz Politechniki Warszawskiej bardzo chciałam serdecznie podziękować za zaproszenie do seminarium i pogratulować firmie Keller wspaniałego jubileuszu oraz wspaniałego seminarium. Politechnika Warszawska zna firmę Keller od 20 lat, czyli od czasu, jak zaistnieli na polskim rynku. I muszę powiedzieć, że cały ten okres naszej wspólnej współpracy to jest przede wszystkim promowanie młodych ludzi. Po drugie, promowanie interesujących rozwiązań popartych dużą wiedzą naukową. Współpraca również ze środowiskiem akademickim. To uważam za szczególnie cenne w tej firmie.
Myślę, że jest to godne uznania taka długa historia działalności firmy w Polsce geotechnicznej i godne jakby uwagi i pochwały jest to, że firma Keller dysponuje tak wieloma technologiami, które może zaproponować. Dzięki temu nie proponuje zawsze jednej tej samej, którą robi, tylko z całej palety technologii do różnych rodzajów gruntu może wybrać tą najwłaściwiej pasującą do danej sytuacji i danej lokalizacji. I widać w firmie Keller takie poważne podejście do inżynieringu, poważne biuro, duże biuro projektowe, które zajmuje się wszystkimi prawie kontraktami, które realizuje firma.